Polacy, podobnie jak to się dzieje w innych krajach wysoko rozwiniętych, są coraz bardziej otyli. Obecnie oferta produktów spożywczych jest tak bogata, że moglibyśmy odżywiać się tak zdrowo jak nigdy dotąd. Jednak nikt tak naprawdę nie wie, co powinien jeść i w jakich ilościach. Naukowcy prowadzą między sobą spory, nie istnieją żadne jasne zalecenia. Zamiast tego panuje boom na suplementy diety. Ludzie tonami połykają syntetyczne witaminy, lecz później następuje szok. Zażywane w dużych dawkach syntetyczne witaminy mogą być niebezpieczne, ponieważ zażywanie ich grozi hiperwitaminozą, a więc przedawkowaniem. Dziś wiadomo, że mogą one pozytywnie wpływać na zdrowie tylko poprzez współdziałanie z wtórnymi substancjami roślinnymi.
Warzywa odgrywają niezwykle istotną rolę w prawidłowym odżywianiu każdego człowieka. Są przede wszystkim źródłem witamin, m.in. witamin antyoksydacyjnych, czyli witaminy C i beta-karotenu, które wymiatają nadmiar wolnych rodników tlenowych z organizmu, oraz składników mineralnych, mikro- i makroelementów. Wolne rodniki zasługują na szczególną uwagę. Powstają w naszym organizmie w warunkach fizjologii, ale również dostarczamy je do organizmu, paląc papierosy, żyjąc w zatrutym środowisku czy spożywając żywność bogatą w konserwanty.
Nasz organizm potrzebuje pierwiastków śladowych. Do najważniejszych z nich zaliczają się witaminy. Nie możemy ich wytwarzać samodzielnie, więc musimy je spożywać. Zwykle ciało samo sobie radzi z atakami wolnych rodników. Problem powstaje wtedy, gdy wolne rodniki zyskują przewagę. Na szczęście nasz organizm może codziennie odpierać ataki wolnych rodników i to właśnie dzięki witaminom.
Jeżeli jest nadmiar wolnych rodników w naszym organizmie, sprzyja to rozwojowi chorób układu krążenia, chorób nowotworowych. Dlatego w naszym organizmie musi być zachowana równowaga. Każdego dnia powinniśmy zjeść co najmniej pół kilograma warzyw, zarówno surowych, jak i gotowanych oraz w formie soków, świeżo wyciskanych soków warzywnych. Oraz każdego dnia powinniśmy spożyć co najmniej 150-300 gramów owoców. Nasze wzorce żywieniowe udzielają się również naszym dzieciom. Jeżeli jemy za mało warzyw i owoców, również dzieci będą jadły ich za mało, a te składniki powinny być dodawane do każdego posiłku w ciągu dnia. Także dziecko, jeżeli od najwcześniejszych lat nie będzie nauczone, że powinno zjadać warzywa i owoce, również w przyszłości należy się liczyć z tym, że tych produktów będzie jadło mało, czyli będzie miało zwiększone ryzyko rozwoju infekcji, chorób układu krążenia i chorób nowotworowych.
Zalecaną porcją jest garść owoców i warzyw i tyle też należy spożywać 5 razy dziennie. Dlatego powinni Państwo zadbać przede wszystkim o urozmaicenie diety. Powinna ona składać się z pożywienia we wszystkich kolorach tęczy.
Ale 5 porcji dziennie to mało komu się uda.
Najlepszym z takich czynników, który przeciwdziała procesom wolnorodnikowym, są naturalne produkty, tak jak owoce i warzywa. Ale najbardziej zbliżone do naturalnych są owoce i warzywa, które w pełnym słońcu dojrzewają. Wtedy tak zwane są biologicznie aktywne enzymy, które są bardzo istotne dla utrzymania naszego zdrowia i najbardziej kompensują nadmiar wolnych rodników. Nie ma produktu lepszego, który by to spowodował, jak owoce i warzywa. Czyli najlepszym takim produktem byłby jednak ekstrakt ze świeżo dojrzałych owoców i warzyw, najlepiej w zróżnicowanych, kolorach, żeby była cała barwa tęczy, które sok i ekstrakt by odpowiadał w pełni właściwości dojrzałym owocom i warzywom. Juice Plus ma zbawienny wpływ na regenerację błon komórkowych, na procesy antyoksydacyjne. Studia kliniczne w renomowanych klinikach dowodzą, że nawet stosowanie wyizolowanych witamin, witamin C, witamin E, nawet olejów z oliwek, nie powodował ochrony błony wewnętrznej ściany naczyń, czyli endotelu, w takim stopniu jak ekstrakty z owoców i warzyw. To jest produkt numer 1, jeżeli chodzi o tak zwane zawarcie ekstraktów w pełnym słońcu dojrzałych owoców i warzyw w kapsułkach. Nie ma porównywalnego suplementu na całym świecie. Składający się z 18 rodzajów warzyw i owoców. W produktach nie ma konserwantów żadnych. Te owoce i warzywa rosną na podłożu, gdzie żadnej chemii nie ma, że nie ma pestycydów ani herbicydów, nie ma laktozy, jest pozbawiony gluteiny, ma wpływ na proces samego zmęczenia, na proces koncentracji. Poprawia tak zwane procesy zapamiętywania, co jest ważne dla dzieci w wieku szkolnym. To jest naturalna apteka, która nas chroni, bo owoce i warzywa.
Warzywa i owoce to także główne źródło potasu w naszym organizmie. Są również źródłem kwasu foliowego, wapnia, magnezu, sodu, manganu, miedzi. Odkryto, że regularne spożywanie warzyw bogatych w likopen, m.in. pomidorów, zmniejsza ryzyko zachorowania na raka prostaty.
Badania naukowe z Framingham, które pokazuje, że spożywanie Od 3 do 5 razy dziennie owoców i warzyw doprowadziło do zmniejszenia się ryzyka wystąpienia apopleksu, czyli wylewu krwi do mózgu poprzez uszkodzenie naczyń w 22%. Największym czynnikiem doprowadzającym na pierwszym miejscu do powstawania chorób nowotworowych jest złe odżywianie. Nasz wpływ na regenerację błon komórkowych produktem jak Juice Plus regeneracyjny już zapobiega, czyli jako profilaktycznie niweluje możliwość powstawania chorób. Ta mieszanka z miąższu i z tego soku z zachowaniem pełnej biologicznej aktywności jest podstawą działania i skuteczności działania Juice Plusu. Rynek światowy jest zarzucony produktami tak zwanymi witaminowych mieszanek, odżywek mieszanek, czyli to są z reguły wszystko wyizolowane pojedyncze elementy witaminowe od 13 do 15 z różnymi dodatkami. Natomiast Juice Plus jest tak zwany kompleksowym produktem, który nie wyszczególnia pojedynczych witamin, nie izoluje ich, tylko tak jak w owocach i warzywach się znajduje pełen kompleks witamin, elementów śladowych i bioflawonoidów, czyli tak zwanych tych roślinnych produktów enzymatycznych. Tego nie da się wyprodukować pojedynczo.
Do dziś nikt dokładnie nie wie, ile substancji odżywczych organizm naprawdę potrzebuje. Wiemy tylko, że najzdrowsze jest naturalne odżywianie.
Chciałem jeszcze raz polecić gorąco produkt, o którego działaniu jestem w 100% przekonany i z czystym sumieniem mogę polecić. Stosuję go od 13 lat na własnej rodzinie i na setkach moich pacjentów. Dla lekarza było ważne to, że ten produkt jest wytworem tak zwanej naturalnej apteki, czyli czyste owoce i warzywa. Są udokumentowane w świecie w badaniach klinicznych i skuteczność jest również udokumentowana w szeregu tych badaniach naukowych.
Jeśli chcą Państwo sięgnąć po tabletki witaminowe, sięgajcie tylko po te, które wytwarzane są na bazie roślinnej. Zawierają one dokładnie określone dawki i cały wachlarz witamin oraz wtórnych substancji roślinnych.
Kiedy kupuję Juice Plus, moje dzieci w ramach programu Badania Dziecięce otrzymują go za darmo.
Z mojego doświadczenia widzę efekt, który po prostu sami pacjenci przemawiają ich skuteczność leczenia za stosowaniem tego produktu.